Najgłupszy błąd, jaki zrobiłem przy czytaniu książki. Książka nazywa się 7F i napisał ją Neal Stephenson. A o tym błędzie będzie na koniec. To epicka historia science fiction, która zaczyna się zdaniem. Księżyc eksplodował bez uprzedzenia i bez żadnego widocznego powodu. Księżyc wybuchł, nie wiemy dlaczego, wiemy za to, co nastąpi wkrótce. Mamy niecałe 2 lata na ewakuowanie się z Ziemi, ponieważ spadające szczątki zniszczą wszystko, co znamy. To nie jest lekka lektura. Stephenson naprawdę trzyma się nauki. Fizyki, inżynierii, astronomii, a nawet genetyki. Ale w tym też tkwi też jej siła, ponieważ mamy wrażenie, że to może stać się naprawdę. Książka jest podzielona na 3 etapy. Pierwszy zaczyna się katastrofą i obserwujemy to, jak ludzie szykują się na nadchodzącą katastrofę. W drugim obserwujemy walkę o przetrwanie tej garstki ludzkości, której się tu udało w kosmosie. Trzeci etap, przeskakujemy 5000 lat w przyszłość i patrzymy, czym to wszystko się skończyło. Co jest bardzo fajne, bo nie kończymy z takim klasycznym cliffhangerem, który otwiera nam historię i nie wiemy, co było później, tylko faktycznie dostajemy odpowiedź na wszystkie pytania, które krążą nam w głowie. Ja czytałem tę książkę ponad 7 lat temu, a cały czas wracam do niej w pamięci. To jest historia, która zostanie z tobą na długo. Dla mnie 5 gwiazdek. A ten błąd? Przez całą lekturę myślałem, że książka nazywa się Zef i dopiero na ostatnich stronach skapnąłem się, że to jednak nie jest Z, a 7F. Czy macie w swojej historii czytelniczej jakiś podobny błąd?